Ameryka Północna będzie teraz walczyła z bardzo niskimi temperaturami. Następuje spływ arktycznych mas powietrza, szczególnie nad Kanadę oraz nad wschodnią część Stanów Zjednoczonych. Wynikać to będzie przede wszystkim z odpowiedniego ustawienia układów barycznych. Mowa o wyżach, które znajdować się będą na zachód, na, na zachód od centrum chociażby Ameryki Północnej, a więc tutaj zachodnie tereny Kanady oraz Stanów Zjednoczonych i niże, które będą znajdowały się na wschód i północny wschód od tego obszaru. To spowoduje, że między tymi dwoma układami będziemy mieli idealną drogę do spływu tych arktycznych mas powietrza głębiej w kierunku Ameryki Północnej, a to ma też pewien wpływ na sytuację, jaka jest na Atlantyku i jaka jest chociażby nad Polską. Temperatury na wysokości osiemset pięćdziesiąt hektopaskali wyglądają naprawdę bardzo ciekawie, ponieważ widzimy to arktyczne powietrze zaznaczone kolorem fioletowym, jak zaczyna coraz bardziej spływać właśnie w kierunku wschodnich terenów, chociażby Stanów Zjednoczonych i Kanady. To będzie powodowało, że w środę oraz w czwartek nad Wielkimi Jeziorami będzie wystąpy-, występował gwałtowny, bardzo silny efekt jeziora, który też będzie przynosił śnieżycę. A to wszystko będzie też istotne pod kątem tego, co się będzie działo nad y, Oceanem Atlantyckim, ale to jest temat na kolejny short. Też omawiamy to na naszym kanale Łowcy Burz Paweł i Marta na YouTubie. Zapraszam.